Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, a do zgarnięcia ta AWP, żeby ją zgarnąć, łapa, subik, komentarzyk i bierzecie udział, więc życzę wszystkim powodzenia. My na csgoskins.com się znajdujemy, link do strony oczywiście znajdziecie w opisie. Jeżeli wbijecie i się zalogujecie, kodzik SOUL, klikając aktywuj 2.10 na start, 10% bonusu. Metody płatności takie jak PaySoft Cardy, no tutaj wszystkie inne metody, Apple Pay, Google Pay i chujemuje, bliki, skiny, krypto, no jest wszystko. Mordki, więc tak to wygląda i przed każdą wpłatą kodzik SOUL znowu daje 10% bonusu, więc warto go używać za każdym razem. A robiąc doładowania właśnie z moim kodem macie szansę na te przedmioty, które są tutaj, nie? Więc myślę, że spoko. Kafel 500, 600, 700, 800, około prawie dwójki, no tam niecała dwójka. Do zgarnięcia minimalne doładowania macie przypisane przy skinach, więc życzę powodzenia. Oczywiście jak coś schodzi, to na bieżąco się staram dokładać. Zobaczcie, że to praktycznie z dnia na dzień schodzi. Niektóre dłużej stoją, niektóre krócej. Zobaczcie na przykład o tu skin 2 dni, tu jeden dzień, nie? Tu też jeden dzień, jak widzimy. No idą. No idą dosyć szybko, no kosa stoi bardzo długo, no ale to też jest minimalne dodawanie, więc no dużo większe, nie? Ale życzę powodzonka dla wszystkich i mordki, jak wiecie, w poprzednim materiale robiliśmy opening i to potężny opening skrzyneczek Kilowatt Case. No i kto oglądał, ten wie, jak poszło, dlatego dzisiaj robimy sobie w trybie Jester. No i otwieramy tych skrzyneczek za wszystko, więc no tutaj mamy na taki sam procent na wszystkie przedmioty, więc no miejmy nadzieję, że to nam da profit. Zobaczymy, jak to pójdzie, więc już zacznijmy opening. I pierwsze otwarcie myślałem, zobaczcie, jak tych kos tutaj w ogóle, no co chwilę było, nie? I kuźwa, już myślałem, że będzie, już mówię, chciałem tutaj skakać z radości, aczkolwiek no zaczynamy chujowo i żeby to nie było jak poprzedni materiał, w którym otwieraliśmy naprawdę masę tych skrzynek. Okej, no nie zapowiada się to ciekawie. Ja, kuźwa, miejmy nadzieję, że to pójdzie. No robimy takie testy, miejmy nadzieję, że... No i patrzcie, tu by było pięknie, tu też by było pięknie. No niestety, tu pomiędzy. Po dwie skrzynie naraz, AWP, dobra, zobaczmy jaki stan i tak dalej. No mogło być lepiej. Oczywiście, że mogło być lepiej. Tutaj znowu blisko kosa, lecz niestety nie doleciało. Okej, no ale coś zaczyna się dziać, coś zaczyna lecieć, no ale wiadomo. Kałaszek i też tutaj jakby to był StatTrak jeszcze i Factory New. Jest to Minimal Wear. No jest to na pewno dobre otwarcie w porównaniu do wszystkich innych. Znowu blisko. Znowu blisko. No kosa nam nie jest pisana chyba w openingu kilowata. Więcej tej skrzyni... Doleci? Doleci. Więcej tej skrzyni chyba nie będę otwierał, nie? Po dzisiejszym materiale StatTrak Minimal Wear. O, tutaj chciało troszeczkę, ale jakby to był Factory New, mógł praktycznie by stał dwa razy tyle, nie? Bardzo ładne otwarcie to. Aczkolwiek, no wiadomo.
Wiadomo, że to chyba nie będzie wystarczyć. No zobaczymy zresztą, no zobaczymy, no nie chcę tutaj gadać, ale no jak widzimy, no żadna kosa, no nie chce siąść, no nie chce siąść, no mamy na nią taki sam procent jak na wszystko inne. Chociaż no tu jest troszeczkę mniej niż na to, ale tak samo jakby patrzeć na to, to jest 5, 5, a nie, tu jest 1, 5, 5, 6, no to jest zbliżony, nie? Tak jak się najbardziej da zbliżyć, więc tak to wygląda. 5, 5, 9, no 5, 5, 5, 6, no dobra. Jednak tam setne gdzieś tam procentów są leciutko, wiecie, inaczej, nie? Ale dobra, lecimy, lecimy. I tutaj już kuźwa chujowo, chujowo, no strasznie. Kurde. No ale zaraz może nam wrzucą, nie? Wrzucie, wlecą nam ten, wlecą nam dwie kosy pod rząd. Dobra, zaczynamy otwierać po trzy. Chuj tam. Czy to będzie kuźwa dobry ten? No i patrzcie, i tu było blisko, tu to by było złoto, jakby ten kałach jeszcze był w jakimś ciekawym stanie. Ja liczę, że takie otwarcie się przytrafi w dzisiejszym materiale. Doleciało do AWP, no ale AWP... No nie, no akurat spoko, Factory New, nie? No jeszcze jakby była w StatTraku, to jeszcze lepiej. Ale to przed najlepsza, jaka mogła siąść swoją drogą, tak? Dokładnie, więc no te otwarcie, no spoko, no spoko. Jakby takie otwarcia były cały czas, no to kurwa, tu by było pięknie. Tu by było pięknie. Tu mamy AWP, chociaż tyle. Ale no niestety, no BS. A tu by było znakomicie, zobaczcie. No jakby tu jeszcze w dobrych stanach było, ja pierdolę. No i takie otwarcie może się oczywiście trafić, czy doleci do kosy. Mamy pierwszą kosę w dzisiejszym openingu, proszę państwa. Mamy to, znaczy mamy to. Jeszcze ciekawe jaką, żeby nie było, że jakiś szrot. No tak, no tak, no tak, no tak, no. No mogło być lepiej, jak już tyle, to wiadomo, tyle tych kos nie było, to mogło być lepiej. Dobrze, otwórzmy kolejne. No sypie, leci, ich tutaj jest dużo, ale no co z tego, jak jedna nam poleciała, nie? Okej. No to otwarcie też nie jest złe. Ostatnie trzy. Ostatnie trzy. No i teraz tak. Ile my tych skrzyneczek otworzyliśmy? 51. 51.
No minus jest zauważalny. Minus jest zauważalny, jak sami widzicie. No jedna kosa, coś tam, coś tam, no jak to wygląda? Jedna koska, dwa kałaszki. No takich kałaszków jakby więcej sypło, trzy kałaszki, przepraszam, dwie AWP-ki, takie siemeczki, nie trzy AWP-ki. Tak to wygląda, tak to wygląda. No mogło być lepiej, niestety kilowatt case chyba nie dla mnie. Dajcie znać, czy otwieraliście i co udało wam się trafić, a jak ktoś chce otworzyć ukrytą skrzynię, wystarczy, że zrobicie tak, wbijecie tu i daną skrzyneczkę można otworzyć. Jest to masakryczna procentówka, ale można trafić naprawdę też zajebiste te skiny. Z mojej strony to tyle, wam serdecznie dziękuję, kod SOUL oddaję, wpisujcie przy każdej wpłacie i też żeby otrzymać darmowe bonusy. Jeżeli chcecie daily case'a otworzyć, to co 24 godziny możecie to zrobić, nie podając żadnego niku, nie mając żadnego awatara, po prostu codziennie, co 24 godziny taką skrzyneczkę możecie otworzyć. Wiadomo, nie jest to dużo, ale sprzedając albo zbierając później sobie możecie w exchangerze wymienić na jakieś inne przedmioty, myślę, że spoko. Serdecznie wam dziękuję, dajcie znać ogólnie, ile wam się udało najwięcej uzbierać z tych daily case'ów i na co wymieniliście, czy jaką skrzynię otworzyliście z tych daily case'ów. W sumie jestem ciekaw. Serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczyska, piona, cześć.